Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z PUBG na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, a my lecimy dalej z agresywnymi giereczkami. Jak agresywna giereczka, nie mogło zabraknąć takiej miejscówki jak Poczynki na Erangelu, moi drodzy, więc zeskakujemy tutaj. Hot dropa jakiegoś nie ma tutaj potężnego, chociaż ludzi parę poleciało, bo samolot leciał od dołu, więc możliwe, że sosnówka byłaby mocniejsza tutaj, ale mamy parę osób, więc będzie się można tutaj z nimi postrzelać. Mam nadzieję, że uda mi się jakieś brońki fajne ogarnąć. Mamy bagiego w razie czego do szybkiej rotacji tutaj. Jest też fajna opcja. Dobra, bierzemy tego barrela. Bierzemy amunicję do niego, bierzemy sobie plecaczek, załadujmy to wszystko. Powiększony quick draw, bierzemy holograficzny, przechodzimy tutaj, tutaj mamy kolimator, którego niestety nie chcę, kątówka. I pierwszy przeciwnik na naszym koncie, ale zeszło. Powiem wam, że kula schodziła dosyć mocno. Jak to się mówi, wiatr kulę nie niósł, ale udało się wariata jednego sprzątnąć. 13 ammo tylko na koncie, więc amunicją jesteśmy już delikatnie w dupie. Ale ogarniemy, ogarniemy. Oj, tam jest kolejny gość w domku. Widziałem go, gdybym miał snajperkę, to już bym go challenge'ował. Ale tej snajpery niestety nie mamy. Mamy tą emeczkę, w razie czego jeszcze sobie ją załaduję. Się szybko podleczymy, póki możemy. Jest kamizelka jedynka, to sobie też ją podniosę. I co? I kolejnego gościa, pasuje go dojechać jakoś. Fajnie by było. Ale czy to będzie takie łatwe do zrobienia, to za chwilę się przekonamy. Beryl na daleko jest ammo do kałacha, przynajmniej to jest fajna opcja, bo już mamy tutaj to uzupełnione. Energetyk jest do wypicia. I gość z przodu. Automatem będzie ciężko. Ma snajperkę jakąś. Ma jakiś, albo ace to był, albo snajpera jakaś, ale dostaliśmy dosyć mocną przekopę. Dlatego szybka ewakuacja stąd. Też delikatnie dostał gość, nie? Nie wyszliśmy tutaj całkowicie za zero <clears throat> z tej wymiany. Ale czy ja chcę się z nim dalej strzelać? To nie wiem na razie. Możemy go, wiecie, cały czas podbijać tutaj, nie? Ace'ik, weźmy tego Ace'a. Scope 6, na tą M-kę załóżmy. No i nie widać go. Dostał delikatną obcierkę, się boi wystawić, ale ja mu się nie dziwię. Bo to nie jest takie, wiecie, proste w tej fazie gry challenge'ować się z kimś, jeżeli nie ma się pełnego HP. Bo często też brakuje leczenia. Jak gość mnie nie wyczyścił, to w tym momencie jest na troszkę takiej przegranej pozycji. Dobra, bierzemy tego SKS-a, załadujmy go sobie. O właśnie, chyba dostał od kogoś właśnie tutaj przekopę.
Tu mamy grzejnik jakiś, myślałem, że gość wystaje. Z lewej strony też jakieś strzały mamy. No dojeżdżają się chłopaki, ale ja tutaj nie mam wizji na nich. Fajnie by było tak, wiecie, one tapa komuś takiego delikatnego sprzedać i zawinąć fraga, nie? W takiej sytuacji. Wtedy ktoś by wiedział, że tu jesteśmy, a też by nas zaczął szukać i moglibyśmy mogli coś wtedy z tego jeszcze wyciągnąć. Dobra, idziemy stąd. Tam dalej, energetyka biorę oczywiście, że życie dalej odnowić. M24 ktoś ma. Więc tam też solidne strzały już wchodzą. Padł frag zameczki. Jest gość tam. Dół, góra, czy to jest jeden gość, co tu biega po tym domku całym? Nie mam pojęcia, ale bardzo szybko mi tutaj porotowali, nie? Dobra. O, shit. Mamy go, dobra. Ale gość miał taką pozycję do fragowania mnie. Wow. Kolejna niespodzianka. Gość miał tutaj bardzo fajną pozycję do podjazdu. Miał mnie na openie i byłem na górze, nie? A nie wykorzystał tego. Teraz my się tutaj kładziemy, podnosimy z niego leczenie. A to sobie na SKS-a wezmę, to też biorę, amunicję biorę. M24, dobra. Olać tego SKS-a. Bo bez kamizelki ten był, czwórka. To mogę wyrzucić, pionówkę sobie wezmę do Ace'a, to biorę, to wyrzucam, to wyrzucam. Co my tam mamy? No na razie nic. Strzały lecą, ale no, co z tego? Jak ja na to wizniam? Bierzemy strzykawkę tutaj, żeby się odnowić. Nie mam zestawów leczących. Jak coś mamy tylko te bandaże do leczenia, do spawania się. Tu mamy kolejnego trupka, mamy zestawiki, git. Kamizelka zbita na maksa, więc dostał ładnie tutaj po przyszyciu. To mogę wyrzucić. Jedynkę sobie wezmę odnowioną. Ile mamy fragów? 3 fragi aktualnie. Dron. Teoretycznie mogę dronem podlecieć i sobie obczaić co i jak. Tylko też od tego drona możemy dostać na łeb, nie? Przez to. Dobra, próbujemy. Jak uruchamianie nieudane? Pal mnie to. Dronik na górę i obczajamy. Dobra, widzę gościa jednego. Bierzemy M24, bierzemy to.
W teorii wiem, gdzie gość jest, ale... Wow. Nie, no jak zmisowałem, po co ja te full auto ciągnąłem do końca? Dobra, widzimy się w kolejnym meczu zaraz. Tym razem mamy TAEGO, ludzi też bardzo dużo. Więc hot dropik, można powiedzieć, że jest już zaliczony, tylko teraz, żebyśmy znaleźli jakieś bronie i coś z tego wyciągnęli. Czy uda nam się? Zobaczymy. Na wejściu widzę, to jakiś UMP leży. Więc całkiem git, muszę go załadować, schowamy się tutaj szybko. Wow, jeszcze leci seria. Dobra, jesteśmy obijani z dwóch stron. Tak zwana sławkowa ucieczka. Dobrze, że w ogóle udało nam się coś znaleźć już. Dobra, jeden leży. Mamy w budynku drugiego jeszcze. Mamy drugiego. Dobra. Patrzcie, dwóch polowało na mnie. Ale ani jeden, ani drugi nie ogarnął, że tu ktoś jeszcze jest. No i udało nam się z tego wyjść jakoś. Bierzemy tego Ace'a. Rzućmy sobie tutaj. Ej, UMP-ek na blisko jest totalnym sztosem, jak widzicie, nie? Patrzcie, jak oni się szybko złożyli tutaj. Jak jeden, taki drugi. Pyk, SMG-ki, amunicję biorę, M24. Zrobię coś takiego. No i dobra, co dalej? Co dalej? Tych dwóch gości mamy ubitych. Tutaj nic nie ma ciekawego, strzały cały czas słychać. Przydałoby się coś takiego jeszcze nam do celowania, nie? Że można było podjechać jakichś ziomeczków. Tutaj czysto. Znaczy oni wiedzieli chyba, że tutaj jest dwóch przeciwników jakby. Jeden i drugi. Tylko chłopaki nie wiedzieli skąd, który to zginął. No i się na tym przejechali delikatnie. Jest kolimator. K2 tego nie chcę, karek to też nie chcę, bo mamy M24. Podkładka, nie, ale magazynek biorę. Tu jest wariat. Oj, bez gripa schodzi. Bez gripa, jak widzicie, poschodziło nam delikatnie. Ten czerwony na blisko może spoko, ale na daleko średnio nadaje. Kolimator przerzucę, idziemy na górę. Nejdy jakieś biorę. No na pionówce to w ogóle nie ma rozrzutu, nie? Tutaj go mam. No koleś po headzie jest. Jak on jeszcze żyje, nie mam pojęcia.
Leży. A mamy na plecach kolejnego. Czy na plecach? Nie jest na plecach, tylko jest z przodu. Czuję, jakbym jakiegoś deathmatcha ludzie nadupcą. Pyk. Dobra, szybko przelucone. Tu jest. Mamy go, wow! A musiałem oddech wstrzymać. Widzieliście, co się działo teraz? Jaka to była masakra? Ale jaka panika, ty, ile to się działo w tym miejscu. Oh, dobra, wyciągnięty. To bierzemy. Nier Automata, jaki skinek fajny. Dawaj to, ziomo. W międzyczasie jeszcze luciliśmy. Ryzykowałem dużo. Gdyby gość się dobrze strzelił timingowo w nas, to czuję, żebym mógł mnie wyciągnąć stąd tak bardzo, bardzo łatwo. To podkładkę sobie wezmę, bo na tym czerwonym gripie widzieliście, co się działo, nie? Zarzucało strasznie tą bronią. Jeszcze ktoś tu jest z przodu na pewno. Bo strzały było słychać. Ale czy ja tam chcę podbijać? Nie wiem, z dwa zestawy mogę opuścić, sobie podniosę te energetyki. Co tu leżą, bo to jest dosyć też ważne. A tego nie mamy za dużo. I tak podniosę zestaw. Przy okazji. Dobra. Tutaj gdzieś słyszałem jeszcze strzałę, no musi być jeden gość. Gość, którego chciałbym ubić, mielibyśmy cały komplet. 5 fragów na hot dropie. Fajny starcik. Mamy go tam, dobra. Wow! Ale fart, ludzie. To był taki fart teraz, że w tą głowę trafiliśmy. Jeden strzał na milion, nie? I akurat gość dostał. Jaki szybki skopik, to był taki fast zoomik. No i pięknie, no i pięknie. No i takie strzały czasami ludzie gierki wygrywają. Podbródek biorę, kompensator biorę. Kamizelkę już biorę, bo moja nie istnieje. No i co? No i jajco, no gramy dalej. Ale jest petarda. Dobra, mamy ile aktualnie? 5 fraguniów. No i o to chodziło, tak chciałem. Taki wynik to jest mega fajny wynik na wejście, nie? I teraz trzeba tylko... Wow! Poprowadzić to do zwycięstwa. Nie wiem, co tam się wydarzyło, ale... Chłopa ładnie z trampków wywiało w tym samochodzie.
No pewnie go nie zdejmę, no jest za daleko. Ale była okazja takiego, wiecie, przestrzelenia go na szybko, nie? Podjeżdżałem pod jakiegoś tego kampika dziwnego. Sprawdzę, czy tutaj nikogo czasem nie ma. Tam jakaś seria leci przed nami. Tam chłopaki widzę, że bawią delikatnie. No tutaj na razie mamy czysto. Ten kampik jest w środku strefy teoretycznie, więc dlatego tak na spokojnie tutaj podjeżdżam, żeby kogoś namierzyć. O, no daj mi ten środek. Ale jak widzicie, jest spokojnie całkiem. Może tam z przodu ktoś będzie. Porozglądam się. Fajnie by było, no. Fajnie by było <laughs> spotkać kogoś, bo gdyby nie ten hot dropik, to byśmy byli w tym momencie bez fraga żadnego. O! Jest tam delikwent na daleko. Ale ktoś dostanie zaraz w plecy. Ten gość jest w krzyżowym ataku, dostaje z dwóch stron. O kurczę, ale mi zapakował. Dobra, miałem leczonko. Wiecie, co mnie dziwi? Że ten drugi koleś się na niego nie odpalił. Jak ma takie bicie na niego idealne. Bo w tamtym miejscu jest jeszcze jeden gość, co uciekł za górkę, nie? Więc on na plecy tego typa to ma takie bicie, że żal by było tego nie wykorzystać. Ale jak widzicie, grają na spokojnie, no, czają się. Też z nim się teoretycznie nie muszę już strzelać, ale chciałbym jakiegoś fraga wyciągnąć z tego jeszcze. Trafił. Wszystko trafiał. Dobry gracz. Chociaż dostał w główeczkę chyba delikatnie, bo jest obity. Ale jest dobry, no i mnie ograł. Mam nadzieję, że wam się ten materiał podobał. Dzisiaj takie hot dropy troszkę były. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Ja popatrzę jeszcze tutaj na statystykę, czy robi wrażenie. No i mamy tutaj, moi drodzy, 472 damage'u, 5 fragów, więc dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się, do następnego, cześć wam.